Witam wszystkich na kolejnej wycieczce szlakiem dawnej linii kolejowej. Dziś jestem w Korzybiu i dzisiaj będziemy szli dawną linią kolejową z Korzybia do Polanowa. Miejscowość Korzybie to dawniej pięciokierunkowy węzeł. Widać też pozostałości dawnej świetności stacji. Natomiast linia do Polanowa odchodziła od czynnej linii biegnącej przez Korzybie, czyli ze Szczecinka do Słupska, w stronę Szczecinka, czyli tą, którą pokazuję, w prawo. I tam będziemy w tej chwili zmierzać. A widzimy zaraz za stacją w Korzybiu wyraźne odbicie szlaku na Polanów w prawo. To jest ten nasyp, w lewo linia na Szczecinek. A tak to wygląda na początkowym odcinku. No i zaczynamy od przedzierania się. Pierwsza budowla na trasie, zniszczony most na rzece Wieprza. Stoi na przyczółku od strony Korzybia. No i prawie tutaj nic nie zostało. To jest kierunek na stację w Korzybiu. Spróbuję jeszcze pokazać z dołu. Przyczółek od strony Korzybia z dołu. No niewiele się zachowało. Przyczółek od strony Polanowa. Ta sama sytuacja. Brak większych pozostałości. Teraz będę musiał przejść na drugą stronę. No i czeka mnie dość spore obejście do mostu na linii Szczecinek-Słupsk. Po długim obejściu i po błądzeniu w lesie znajduję wreszcie znowu dalszy ciąg torowiska. To jest kierunek na Korzybie, a to kierunek na Polanów. No, być może był tutaj kiedyś wiadukt, ale śladów brak. Zobaczymy, jak tu się będzie szło dalej tym torowiskiem. Widywałem wygodniejsze ścieżki, ale jakoś da się iść nasypem.
A to jest kierunek Korzybie. I wiadukt w środku lasu, kierunek Polanów. Wiadukt z góry i dalsze torowisko, kierunek Polanów. A wygląda na to, że będzie całkiem wygodnie, jak na środek lasu. A tak wygląda nasza trasa z dołu, kierunek Polanów w takim imponującym wąwozie. I tutaj ten wiadukt i kierunek Korzybie. I już wychodzimy z tego wąwozu, to jest kierunek Korzybie. No ścieżka rowerowa w tym miejscu to byłby prawdopodobnie hit. Naprawdę jest tu pięknie. I zaraz natykamy się na kolejny wiadukt w środku lasu. To jest kierunek Polanów. Tak on wygląda z góry. I jeszcze widok na torowisko. Kierunek Polanów. Dalej dość wygodnie, więc być może dalej pójdziemy torowiskiem. Tym bardziej, że tu za bardzo nie ma jak obejść. I to jest kierunek Korzybie. No, torowiskiem się idzie coraz gorzej. Wypatrzyłem tutaj po prawej taką drogę i prawdopodobnie ten kawałek sobie obejdziemy. No bo szkoda się tutaj przedzierać. Zbliżamy się już do miejscowości Łętowo i po lewej stronie zaczyna nam ponownie towarzyszyć torowisko. A my idziemy tą ścieżką. Kierunek Polanów. Idziemy szosą i po prawej wyraźnie widoczny nasyp dawnej kolei. To jest kierunek Polanów, następna stacja Żukowo. Jednak próbuję torowiskiem, które jest zaskakująco dobrze dostępne. W takim głębokim wykopie ponownie kierunek Polanów.
No, wyszliśmy z wykopu i przestało być wygodnie, a ta szosa jest tuż obok i naprawdę nie ma sensu się przedzierać. Wracam na nią. Jestem w tej chwili w Łętowie i wyraźnie widoczny nasyp, który biegnie teraz w stronę stacji Żukowo, nie Łętowo, jak można by podejrzewać. Przez Łętowo, jak widzieliście, torowisko przebiega na takim bardzo wysokim nasypie. Jest tutaj mostek na rzece Karwina, ale podejście do niego jest bardzo trudne. Mi się udało tak, nie wiem nawet, czy cokolwiek zobaczycie. Tutaj biegnie ta rzeczka, tam jest mostek, a to jest ten wielki nasyp. Tak wygląda torowisko z góry na tym moście. To jest kierunek Korzybie. Tu jest ta rzeczka. Kierunek Polanów. I niedaleko już stacji Żukowo natykamy się na taki oto wiadukt. W lewo kierunek Polanów, w prawo Korzybie. To jest ten nasyp, który idzie przez wieś Łętowo. Budynek stacji Żukowo-Sławieńskie od strony podjazdu. No i stacja od strony torów. Kierunek Korzybie. I jeszcze zachowała się rampa na stacji. Tam dalej już słabo widoczny budynek stacyjny. Za Żukowem na torowisko wchodzi bardzo wygodna ścieżka. To jest kierunek Polanów, kierunek Korzybie. Kolejny wiadukt na trasie, tym razem nad zwykłą leśną ścieżką. W prawo Polanów. I torowisko nad tym wiaduktem, kierunek Korzybie, kierunek Polanów. Luksusowa droga się kończy. To jest dalsze torowisko na Polanów. Tędy przyszliśmy. Na szczęście po lewej stronie jest wygodne obejście.
Idziemy obejściem, a po prawej wyraźnie widoczny nasyp. To jest kierunek Polanów. Idąc wzdłuż nasypu, natrafiamy na kolejną budowlę w środku lasu. W lewo kierunek Polanów. Bruk w środku lasu. Prawdopodobnie wróciliśmy na torowisko i na teren dawnej ładowni Miłostowo. Nic tutaj chwilowo nie widzę, żeby pozostało, ale przejdę dalej. Tak, pozostała rampa z tej ładowni. Jeszcze przejdziemy się dalej w kierunku na Polanów. Zobaczymy, może jeszcze są jakieś resztki. Żadnych innych pozostałości nie znalazłem, za to znalazłem wiadukt. Kierunek Polanów. Widok tego wiaduktu z góry. Kierunek Korzybie. Kierunek Polanów. I jesteśmy na zniszczonym moście na rzece Janiewka. Z tej strony niewiele widać z góry. Zaraz podejdę i pokażę Wam z dołu ten widok. To filar od strony Korzybia, a to filar od strony Polanowa. Most musiał być dość spory z uwagi na to, że rzeczka płynie w takim wąwozie. I chyba bez problemu da się ją przejść. Bez konieczności obchodzenia nie wiadomo gdzie. Zaraz spróbuję. Przeprawa bezproblemowa, dno twarde, woda płytka. Już jestem na drugim brzegu. Tu jeszcze rzut oka na filar od strony Korzybia, a i trochę zasłonięty od strony Polanowa. I stoję na filarze od strony Polanowa. To jest kierunek Korzybie.
No i kierunek Polanów. Brak ścieżki, trzeba się będzie przedzierać. I to przedzieranie się doprowadza mnie do kolejnego wiaduktu w środku lasu. To jest kierunek Polanów, ale dalej już nie idę torowiskiem. Jak tam widać, już jest wszystko zarośnięte. Trzeba będzie znaleźć obejście. To jest kierunek Korzybie. I ten wiadukt z góry. To jest kierunek Korzybie. A ten gąszcz to jest kierunek Polanów. Tak jak mówię, spróbuję tutaj obejść tą drogą leśną. Koniec obejścia. To był przejazd po poziomie torów w tą stronę do następnej stacji, czyli Podgórki. A to jest kierunek Korzybie. Zachowała się droga dojazdowa do stacji brukowana. Jak wyglądała stacja przed mniej więcej 100 laty, pokażę Wam na zdjęciu. A tak wygląda aktualnie. Tak wygląda równia stacyjna, ale niestety tu wszystko jest pozagradzane i nie bardzo mam jak pokazać. Tu budynek, tylko widoczny dach. I jeszcze budynek stacyjny z drugiej strony. To jest wyjazd na Polanów. I tutaj kończymy naszą wycieczkę szlakiem dawnej linii Korzybie Polanów. Pierwszą część oczywiście. Zapraszam Was na drugą i następne wycieczki.